Ej, słuchajcie widzowie, jest za chwilę wam... Ale słuchajcie, to w mojej wiosce kręci się gdzieś Cartoon Dog. Zobaczymy, co on chce zrobić. I tutaj też ze mną był SmileSlow. Ej, gdzie jesteś? Halo, SmileSlow.
Halo, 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 halo.
Dobra, no, słuchajcie.
Jestem tutaj na niewidzialności. Słuchajcie, widzę Cartoon Doga na środku naszej wioski. Mówię troszeczkę cicho, bo on tutaj gdzieś jest. Ja w ogóle mogę wam się pokazać. Jak klikniecie łapkę w górę, to zobaczycie prawdziwego SmileSlowa.
Dobra, widzowie, to dawajcie wszyscy razem teraz na raz, dwa, trzy. Klikajcie szybko i jest. Dobra, ubrał się.
A, tak.
Chłopie.
Cicho, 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 cicho.
Dobra, no okej, jest no, w porządku.
Ściągam to i znikam.
Ej.
Pokazałem się tylko dla was, dla łapki w górę, bo teraz idziemy do Cartoon Doga.
Widzowie, generalnie Smile przed chwilą wygląda jak taki stojak, ale mniejsza z tym, subskrybujcie mój kanał. Tutaj macie czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Ej, czekaj, bo zmieniłem taką kamerę, zobaczmy, na ile mam jeszcze na niewidzialność. Na 5 minut zostało mi, oprócz tego mamy też zbrójkę, więc dawaj ziom, idziemy teraz zobaczyć, co on kombinuje.
Ja tak samo.
Za nami w ogóle też są golemy. No, myślę, że powinny nas obronić, gdyby on coś tutaj planował.
O, coś widziałem, coś widziałem.
Cześć.
Przebiegał, przebiegał.
Podejdę sobie bliżej. Póki co jeszcze nic nie widzę. Widzę tylko pułapkę.
Jest, widzę go.
Dobra, widzę go też. Okej. Co on tutaj robi w tej wiosce? Co on w ogóle planuje? Czy on tutaj coś tutaj zmienił? Nie wiem. Zobaczmy. Póki co, widzowie, on cały czas kręci się wokół jakby tej wielkiej ścieżki. Ty, a mam teraz chęć taką podejść do tamtej dźwigni i kliknąć, żeby pojawiła się magma tutaj.
Tam mamy, widzowie, pułapkę.
Tak, dokładnie, no. Ej, czekaj, bo on się cały czas kręci. Czy on coś tutaj zamierza robić?
Może ja pójdę ją kliknąć.
No, czekaj, no dobra, no. Zobaczymy. I tak cię w sumie nie będzie widział, ale możesz spróbować, no. Chociaż nie, czekaj, ta pułapka jest rozwalona chyba. O, dobra, no to jest lipa. Zobaczmy, co on dalej chce tutaj zrobić. O, idzie gdzieś chyba, cześć, podbiega chyba w tą stronę. Zaczął biegać wokół tego, wokół tych pochodni. Okej, i gdzieś cofnął się. Dobra. Gdzieś dalej. Biegnie jakby takim slalomem, zwolnił teraz. Czy on spogląda się chyba w tamto miejsce, gdzie jest ta wielka buda, widzowie. A gdzie ty jesteś, Smile? Nie widzę. Okay.
A tutaj koło mleka chodzę, właśnie się przyglądam mu.
A, dobra, czekaj. Ja sobie skontroluję, na ile jeszcze mam niewidzialność. 4 minuty. Dobra, całkiem sporo czasu.
Ja mam 3.
Tam stoi kurczaczek, ty. Ej, zwolnił sobie Cartoon Dog i co on teraz iść do tego lasu, do swojej... Cześć, odwrócił się!
<gasps> Jo, spojrzał, ja myślałem, że na mnie się spojrzał.
No, ja się też wystraszyłem, no. Ej, to było takie przerażające troszkę. Okej, przyspieszył. Myślę, że też możemy przyspieszyć. Cześć, cześć, cześć! Patrzy na kurczaka! Co jest grane?
Okej, uderzył go! O, no to teraz miałbym ochotę nawet go pacnąć z tego mieczyka albo z łuku strzelić, tylko szkoda, że tego łuku to nie mam teraz. Okej, pa, zaczął on wąchywać wąchać drewno. Co jest z nim grane? A jak się patrzy dziwnie, spojrza się, jakby się wycierał o coś. Jego coś swędzi, czy co jest? Dobra, idziemy dalej. A cie, ja cię w ogóle nie widzę cię, masz miksturkę, okej. Jesteś bliżej.
Ja jestem z tyłu tutaj.
Dobra, ja teraz przyspieszam jak coś, widzowie.
A my nie wiemy, ziom, czy on to wącha, bo ty tak powiedziałeś, on to wącha.
Zobaczymy. A.
A on tak patrzy na drzewo i wiecie, albo on się ociera, albo miksturka mi się kończy, muszę ją wypić.
Dobra, czekaj, ja mam jeszcze na 3 minuty, to wypiję sobie też i musimy przyspieszyć. Ziom, dawaj, teraz trzeba, rura, po prostu klikam sobie W, klikam Ctrl i zasuwam do niego, zobaczmy, gdzie on teraz poszedł, w którą stronę. I w ogóle, widzowie, zobaczycie, co się stało z jego domem. Oj, będziecie zszokowani, to się wszystko działo na odcinku SmileSlowa. Jest Cartoon Dog. Czekaj, co on tutaj kombinuje? Sprawdźmy.
Ej, wiecie, bo u mnie Slenderman podpalił jego budę, ale co się stało? Zobaczycie.
Dobra, no idziemy dalej. Ej, zaczął on krążyć wokół tego, wokół drewna, tym razem już nieco innego. Okej.
Ja się zgubiłem, ja zgubiłem was. Nie, naprawdę.
A musisz przyspieszyć ją, dawaj. W kierunku...
Ja idę do budy.
A, idziesz w kierunku budy, dobra, no. Jak coś, ja mam go za sobą, przed sobą, znowu się patrzy na te drzewo, kręci tą głową. Nie wiem, może on widzi w tym, może on coś widzi w tym drzewie, bo ja nie wiem. Tak on by podchodził sobie pieseł do tego drewna i, nie wiem, kręcił sam siebie? Mi się wydaje, że on coś tam może widzieć, może on coś czyta z tego drewna. <laughs> Dobra, nie, idziemy dalej, zobaczmy, co on tutaj kombinuje. Teraz kręcił jakby w prawo. Czy on zboczył teraz z toru, czy mi się tylko wydaje? Zobaczmy, miksturka na niewidzialność, widzowie, jeszcze przez 6 minut. Idziemy za nim. Jesteśmy już bardzo blisko jego wielkiej budy, a tutaj znowu zaczął on, nie wiem, czy wąchać, nie będę tego mówił, albo, ale w każdym bądź razie kręci się koło tego kolejnego drewna. Przyspieszę sobie teraz.
Ej, jest, ci, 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 ci.
No, co jest grane?
Jestem przed jego domem.
O. Co?
I teraz słuchajcie, słuchaj, no czekaj, no nie przerywaj.
Dobra.
Jestem przed jego domem, no nie przerywaj, no gościu malinowy.
Dobra.
No gościu malinowy, no nie przerywaj, no. Jestem teraz przed jego domem, który jest rozwalony w połowie i się nadal chyba pali, ale widziałem czarną postać przebiegającą koło jego teraz domu i to chyba był Slenderman.
Co ty gadasz? Dobra, czekaj, ja zasuwam. On w ogóle przyspieszył teraz.
Ja jestem przed jego domem prosto.
Dobra, dobra. Jak coś...
<gasps> O!
Co?
Świnkę widzę, świnkę.
A, <laughs> spytaj się jej, może coś ci powie. Może ona wie, co tam się działo, ty. Weź jej tam No, zagadaj do niej, no.
Ja. Ona monitoring, monitoring.
A, ona pewnie jeszcze chce, żebyś jej marchewkę rzucił. Ej, w ogóle, no.
Ale tu jest dużo dziur, dużo zniszczeń.
Ej, ja spadłem, było słychać obrażenie, jak zleciałem, ale dobra, on się nie szczaił na całe szczęście. Idzie dalej, on jest, nie wiem, tak tymi drzewami jakby zajęty, że cały czas się kręci wokół nich. W ogóle tu było zgniłe mięso i czaj, że on je zebrał? Pozbierał te zgniłe mięso. My to wcześniej, widzowie, wyrzuciliśmy na odcinku SmileSlowa. Znowu się kręci blisko drewna i jesteśmy, ziom, jak coś teraz, koło tego posągu.
O!
Chyba to jest posąg w postaci wielkiego psa, wilka minecraftowego. Ja teraz przyspieszę, widzę już ten domek. Ej, on jest chyba, tą budę Cartoon Doga, ten dom jest chyba naruszony. Czekaj, jeszcze mam niewidzialność na 5 minut, przyspieszmy i zobaczmy, co on tutaj będzie chciał robić. Ja już stoję sobie przy kości, odwrócił się, patrzy na tą kość ogromną, no i na tego wilka tak samo. Okej, dobra, zobaczmy, co dalej się będzie działo. Spójrzcie, widzowie, co się stało z jego wielką budą. To wszystko to się paliło po prostu cały czas i znikło niestety. Znaczy jest, może nie tyle, co wszystko znikło, ale jest uszkodzone. Dach jest tak naprawdę zniszczony w połowie i cała prawa strona jest też zniszczona. I dobra, Cartoon Dog już chyba podbiega, jest tam dosyć bliziutko. Czy ja przyspieszę sobie teraz, zobaczmy.
Widzę go, widzę go, widzę go w środku, widzę go w środku.
Bieg do środka? Bo ja go znikłem.
On coś buduje, odbudowuje chyba.
Co? <gasps> Faktycznie, spójrzcie na to, widzowie. Zaczyna odbudowywać swoją wielką budę, ale przecież zanim on to zrobi, no to spójrz, ile to czasu musi minąć. Świneczka chyba ta po prawej, co o której wspominałeś wcześniej, a on, czekaj, gdzie on jest, w którym miejscu? Ta, tutaj. Spójrzcie, widzowie, na to, zaczyna wszystko odbudowywać. Możecie teraz napisać w komentarzu, waszym zdaniem, ile czasu potrzeba na odbudowanie takiej wielkiej budy. Dawajcie.
Nie. Ile mu czasu zajmie na odbudowanie, zgadnijcie. Czy może dni, godziny, czy minuty?
O, dokładnie tak, a ja będę wam przypinał serduszka. Póki co zabiera on się za podłogę. Czekamy na dalszy rozwój sytuacji, co on będzie tutaj robił. Dobra, widzowie, my nadal ze Smilem jesteśmy niewidzialni. Cartoon Dog odbudował tutaj sporą część, zobaczcie sobie, ale nadal, mimo wszystko, brakuje mu jeszcze bardzo dużo. Księżyc stoi w tym samym miejscu, nie chce się w ogóle ruszyć. Smile, gdzie ty jesteś? Po której stronie? Gdzieś tam blisko?
Ja tu stoję w rogu, ale cicho, ja się na niego patrzę dosyć blisko. On to odbudowuje.
Okej. Dobra, no, zobaczmy, czy on może chce tutaj jeszcze coś zrobić innego. Sobie, widzowie, zabrał się od razu za podłogę tak naprawdę. Teraz gdzieś podbiega.
O, czekaj, czekaj, bo on się zbliża do mnie, jest blisko mnie, jest blisko mnie. Bo tu stoję, jak coś ja stoję w miejscu nieruchomo, nie?
Dobra, zobaczmy. Dobra, no. Czy ja przybliżam teraz na niego, zobaczmy. Źle klocek nawet. Ej, już została. Zobaczmy, co dalej będzie chciał. Zniszczył te klocki, które źle postawił. Zaczyna odbudować kolejną, mniejszą dziurkę jeszcze. Dobra, Cartoon Dogu, co planujesz zrobić? Podbiega do tych mniejszych. Okej, rozgląda się.
<gasps> Stój!
Co?
Stój!
To jest.
On się na mnie patrzy. O kur...
Co ty?
O.
Co? To jest. Stoisz. Czyli ty jesteś gdzieś tam. Halo, Smile.
Patrzy się na mnie.
Dobra, i co teraz?
Jak on mnie nie widzi na niewidzialności? Obracam się.
Dobra. Hej.
Wyciągnę kość. Panikuję, wyciągnę kość. Nie! Padłem!
Co jest?
Padłem! Zobaczył! Ej! Aureox! Ej, czarny ekran!
Co jest?
Au! Au!
Co jest?
Ej, czarny ekran.
Halo? Smile, halo, co się dzieje? Patrzcie, widzowie, jego rzeczy wszystkie wypadły. Halo, Smile, gdzie jesteś? Co się dzieje tutaj? Nie mam pojęcia. Przecież ten Cartoon Dog odbudowywał sobie tylko swój domek i Smile padł. O nie, dobra widzowie, ja uciekam stąd, nie mam pojęcia, co dalej mam tutaj robić. Wracam jak najszybciej do swojej wioski. Co tutaj się wydarzyło? No, cały czas śledziliśmy Cartoon Doga. Wiem, że on robił jakieś dziwne rzeczy, kręcił się wokół drzewek i tak wokół drzewa i tak dalej. Wrócił, spoglądał się na swoją bazę, na swoją budę i zaczął to odbudowywać. My cały czas go śledziliśmy, widzowie. Patrzyliśmy, co on będzie robił. Miksturki na niewidzialność mieliśmy i Cartoon Dog zauważył SmileSlowa na niewidzialności. Czy ktoś może mi to wytłumaczyć? Nie mam pojęcia, o co tutaj może chodzić. Wracam jak najszybciej. Jestem troszkę zdenerwowany i wystraszony, widzowie, więc jak coś, to sorki, że się będę seplenił i tak dalej, ale wracam teraz do mojej wioski i mam pomysł taki, muszę przyzwać Slendermana. Dokładnie tak. Mam troszkę tego zgniłego mięsa, zacznę go zaraz wyrzucać jak najwięcej, zobaczymy, czy on się pojawi. Dobra, ale to było serio mega przerażające, że Smile, wszystkie jego rzeczy jakby wysypały się, został pokonany, przecież był na niewidzialności. Nie mam pojęcia, co się dzieje, jestem już bliziutko swojej wioski, zaraz zacznę wyrzucać i mam nadzieję, że w mojej wiosce jest wszystko w porządku, bo po tym, co się wydarzyło tam, przy budzie właśnie... Ej, coś mnie śledziło, czy co to jest? Ojejku, widziałem coś czarnego jakby przy tym drzewie. Dobra, widzowie, nie wiem, co się ze mną dzieje. Zobaczmy, ja mam jeszcze na 2 minuty niewidzialność, okej? Jesteśmy już bardzo blisko. Dobra, teraz tylko zaczynam wyrzucać jak najwięcej tego zgniłego mięsa i zobaczymy, czy Slenderman się pojawi. Dobra, widzowie, jestem już w swojej wiosce, na samym środeczku, zobaczcie sobie. Zakładam teraz zbrójkę, nie będę już niewidzialny, bo tak naprawdę nie ma tutaj Cartoon Doga, jest on w tamtym miejscu, pokonał SmileSlowa chyba, nie wiem, on zginął, tak jak mówiłem wcześniej. Wiecie co? Zaczynam wyrzucać jak najwięcej zgniłego mięsa. Miejmy nadzieję, że Slenderman się tutaj pojawi za chwilę. Proszę, Slendermanie, przybądź. No nie wiem, o co chodzi, ale wyrzućmy tego mięsa jak najwięcej. Wiecie co? Podejdę sobie teraz jeszcze bliżej tego lasku, gdzie on w poprzednim odcinku właśnie wyszedł chyba gdzieś w tamtej okolicy, jeżeli się nie mylę. Tu zobaczcie, ile już tego złotego mięsa. W ogóle ktoś mi napisał w poprzednim filmie, że ja powiedziałem złotego mięsa zamiast zgniłego. Jeżeli bym się tak pomylił, to Sorki z góry, przepraszam, ale zawsze jak czasami to nagrywam, to pod wpływem emocji po prostu. Dobra, tu wyrzucamy jeszcze więcej tego zgniłego mięsa. Slendermanie, proszę, przybądź, pojaw się. Okej, wyrzuciliśmy tutaj, bardzo blisko tego miejsca, w którym pojawił się wcześniej Slenderman, a teraz, widzowie, idę jeszcze, wyrzucę troszkę tego mięsa blisko tutaj tego płotku, gdzie wcześniej pojawiły się golemy. Okej, tu cyk, tu cyk, poszło kolejne, dobra, wyrzucone, elegancko, zostały mi jeszcze 3 sztuki złotego mięsa. Złotego, widzicie, teraz się pomyliłem właśnie, zgniłego mięsa, o to mi chodziło. Wróćmy do tego miejsca. Ile razy powiedziałem słowo miejsca, mniejsza z tym, to wszystko się dzieje przez to. Jest! Patrzcie, Slenderman pojawił się, zaczął zbierać zgniłe mięsa, wyszedł z tego, zaczął zbierać zgniłe mięso. Wyszedł z tego miejsca właśnie, gdzie pojawił się w poprzednim odcinku. Kto tego nie widział, to polecam sobie zobaczyć. Dobra, widzowie, patrzcie, ale w ogóle zwróćcie też uwagę na to, że on jakby wolniej się porusza. Okej, dobra, zatrzymał się. Co? Przyspieszył nagle. Ej, wiecie co? Wydaje mi się, że to zgniłe mięso jest jakby dla niego takim posiłkiem i on by, jak już to... Pa, jak on głowę wygina w ogóle. I wiecie co? Wydaje mi się... Cześć, sorry, że się powtarzam, ale moim zdaniem to jest tak, że on pozbierał te zgniłe mięso i dostał jakby siły. Zaczął się szybciej poruszać. Ty, zebrał wszyściutko już chyba. Nigdzie więcej nie ma tego zgniłego mięsa. Podbiega do mnie teraz. Dobra, jeszcze zapomniałem wam pokazać. Tutaj mam zgniłe mięso, wcześniej sobie ogarnąłem. Więcej, żebym miał tego. Dobra, musimy go teraz prowadzić. Dawajcie jak najszybciej, widzowie. Znaczy ja daję jak najszybciej. Oglądajcie ten filmik dalej, żeby go zaprowadzić do tego Cartoon Doga. Zobaczymy jego reakcję, widzowie. Ale powiem wam, że zszokowało mnie to, co działo się wcześniej, że SmileSlow był na niewidce, podbiegł do... Slendermanie, gdzie jesteś? O, tutaj. Ty, on się teleportował chyba. Co on robi? Dobra, w ogóle nie chcę teraz... O, zbiera, okej, zbiera te zgniłe mięso. A co do wcześniejszej sytuacji, no to nie wiem, no jak ten Cartoon Dog mógł zobaczyć SmileSlowa na niewidce? O, zniknął mi nagle Slenderman, pojawił się. Okej, biegniemy tam jeszcze szybciej, ja sobie wyrzucam tutaj. Wiecie co, już nie będę pił miksturki na tego, na niewidzialność. Jeżeli po prostu będzie tam Cartoon Dog, to najwyżej zostanę pokonany, nie wiem. Teraz wyrzucam te zgniłe mięsa, żeby Slenderman mógł jak najszybciej za mną się poruszyć. Okej, ja nawet teraz, wiecie co, przyspieszę, żeby też wam tego tak nie przydłużać i nie przynudzić. Dobra, Slendermanie, gdzie jesteś? O, wyrzuciłem zgniłe mięso i Slendermanie, halo, zniknął. Ej, nie widzę go w ogóle. Slendermanie, gdzie on jest? Ej, no wyrzuciłem zgniłe... O, ej, jest, czej, jest, pojawił się, dobra. Lol, jak ja się wystraszyłem teraz, okej, że on zniknął. Muszę go jak najszybciej doprowadzić. O, tu nie ma jak przejść, czekajcie, widzowie. Wiecie co? Ja chyba, nie wiem, czy on nie przejdzie raczej do wody. Muszę wybudować, muszę pozbierać troszkę więcej tej ziemi, żeby on się mógł przedostać na drugą stronę. No tego nie przewidziałem w ogóle, okej. Chociaż nie, po co ja to ten? Przecież on może, wiem, ja przejdę na drugą stronę, wyrzucę z nim mięso, on potrafi się teleportować. Okej, czekajcie, wyrzucimy gdzieś tutaj, wyrzucam, może na któreś miejsce się skusi. Jest! Patrzcie to, pojawił się. Ja chciałem zmarnować czas na to, żeby on się ten...
Na to, żeby mu wybudować drogę, a on tak naprawdę potrafi się teleportować, więc nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, wyrzucajmy mu tego jeszcze więcej. Tutaj są te głowy, spójrzcie. Ty! On był w ziemi przez chwilę, o co tutaj chodzi? Pa, wygina głowę, dobra. Ja teraz przyspieszę, żeby jak najszybciej dostać się do tej budy. Zobaczmy, ej, czy on odbudował Cartoon Dog, tą budę tego? Tą swoją budę wielką, dobra. I czy może tam jest też rodzina? Ty, teleportował się po raz kolejny, ominął mięsko, ale to nic, biegniemy tam jeszcze szybciej. Zobaczcie. Nie, nie odbudował chyba tego, ale zobaczymy, czy on tam będzie, widzowie. Okej, jesteśmy już bardzo blisko. Slenderman cały czas za mną chodzi. Niekiedy po prostu się on też teleportuje, ale wiecie co? Plus jest taki, że nie narzuca mi też efektów. Dobra, całe szczęście, ale no wydaje mi się, że może to przez to, że nie wiem, trzymam te zgniłe mięso, wyrzucam mu, on wcześniej był chyba też osłabiony, bo poruszał się troszkę wolniej, widzowie, dlatego spójrzmy, jesteśmy już, dobra, ja teraz nie będę mu wyrzucał tego zgniłego mięsa, zobaczmy po prostu, czy jest tutaj Cartoon Dog. Slendermanie, ta, zniknął mi, okej, i zobaczmy, to jest to miejsce, w którym byliśmy wcześniej, czy są rzeczy SmileSlowa? Ta, są nadal, ale Cartoon Doga nie ma, widzowie. O, zniknął po prostu. Slenderman, powyrzucam mu więcej tego zgniłego mięsa, widzowie, żeby on się mógł czymś zająć, a ja po prostu uciekam stąd, zostawiam go i wiecie co? Muszę już zakończyć ten odcinek. Co? O ta, biega gdzieś tam, chyba mnie nie zauważył. Ej, co to jest za dziura jakaś wielka? LOL, jakie to dziwne. Nie wiem, na co tutaj napotkałem. Ucieknę, widzowie, i wiecie co? To już będzie na tyle w tym filmie. Zobaczcie sobie mój poprzedni filmik, teraz on się wam tutaj wyświetla na środku ekranu. Polecam zobaczyć, kto nie widział. Wbijajcie na mojego Instagrama, gdzie możemy sobie wspólnie popisać, oraz na mój drugi nowy kanał i link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. To będzie na tyle. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Siemanko!